Witam Was w kolejnym odcinku, w którym Wam opowiem, ile to zarabia kierowca ciężarówki. Mianowicie kierowca zarabia około 400 do 500, czasami 600 zł dniówki. Co ty chrzanisz, młody? Jakie 400 zł dniówki? Przecież my zarabiamy po 250 zł i to w podwójnej obsadzie. Mógłbyś mi nie przeszkadzać, prowadzę live'a. Bycie kierowcą jest fantastyczne, ponieważ możecie wziąć sobie prysznic codziennie, skorzystać z sanitariatów oraz z różnych
Młody, teraz to już przegiąłeś. Sanitariaty, prysznice. Myłeś się 2 tygodnie temu na pace. Srałeś pod rampą, bo nie było kibla na żadnej firmie. Lejesz na koło co wieczór. Do butelki też sikasz. O tym nie wspomnisz.
To jak mam przekonać widzów, żeby zostali kierowcami zawodowymi?
Mówiąc prawdę.
Nic się nie znasz.
Będą ciebie ludzie uważać za dzbana, który mówi nieprawdę. Że to zarabia po 600 zł co weekend w domu. Gówno prawda, wcale tak nie jest, młody.
Kolejny bajkopisarz parkingowy. Sam jesteś parkingowy.